Dzień dobry, wita Corgigang i kotka. Wita od lewej Pinkorek, Dżerunia, Bobunia i Sunia. Pieski bardzo grzecznie leżą. Pan musiał się chwilkę postarać, żeby się tak ułożyły, ale udało się. Mam nadzieję, że się nie będą ruszać, że pieski będą zdyscyplinowane przez te parę minut, co pan będzie mówił. Tradycyjnie dziękujemy wszystkim za komentarze, za lajki, za to, że jesteście. Komentujcie, lajkujcie, piszcie o swoich psach. Udostępniajcie może te nasze filmy, bo chcemy, żeby ten nasz zasięg był jak największy. Pod koniec roku pewnie zrobimy sobie jakieś podsumowanie na temat tych zasięgów i oglądalności. A na razie prosimy po prostu o udostępnianie, podawanie dalej. Może ktoś nie musi słuchać koniecznie tego, co ja tutaj opowiadam, a może po prostu będzie chciał napatrzyć się na pieski, więc codziennie będzie miał około 10 minut, żeby patrzeć na te słodkie mordeczki, prawda? I każdy z Was, myślę, ma swojego ulubieńca w tej czwórce. Słyszę takie głosy. Jedni mają Sunię, drudzy mają Bobunię, trzeci mają Tipseja, a czwarci mają Pinkorka, a niektórzy mają wszystkich. Jedni wolą kardigany, drudzy wolą pembroki. Więc do wyboru, do koloru u nas. Dzisiaj będziemy sobie mówić o takiej nietypowej sprawie, generalnie o długości życia psa. O tym już nieraz mówiłem, ale teraz znalazłem taki artykuł na temat tego, że długość pyszczka czy nosa wpływa na długość życia psa i to jest połączone oczywiście z wielkością, bo to nie jest tak, że tylko to wpływa. Wiemy, że każdemu zależy bardzo na tym, żeby pies jak najdłużej żył, ale to zależy od kilku czynników. Przede wszystkim od genów, przede wszystkim od profilaktyki, przede wszystkim od odżywiania psa, od ruchu, generalnie od nawyków, jakie pies ma. Choć to też nie daje pełnej gwarancji, chociaż wiadomo, że daje większą gwarancję niż jak psa będziemy trzymać w domu, będziemy go paść i rzadko będziemy z nim chodzić do weterynarza, albo jak już pójdziemy, to będzie niestety za późno. Dlatego te czynniki są bardzo ważne, żeby pies nam żył jak najdłużej, bo przecież chcemy, żeby pies żył 13, 15 lat, a może i więcej. Są psy, które żyją i 20 lat. I co my tutaj mamy? Co tutaj o tym pyszczku? Nie wiem, czy to jest prawda. No, znalazłem taki artykuł, więc cytuję go. Na pewno jest w tym trochę prawdy. Naukowcy w Wielkiej Brytanii przeprowadzili takie badania. Opublikowali to w czasopiśmie Scientific Reports.
Zakłada się, że właśnie długość pyska ma związek z długością życia naszego pieska. Badacze wzięli pod lupę ponad 500 000 psów. Nie wydaje mi się, jak oni by to zrobili, ile by te badania musiały trwać. Liczba robi wrażenie, ale nie wydaje mi się, żeby przebadali taką liczbę, chyba że po prostu mają tak świetną bazę psów, gdzie jest po prostu wpisana rasa i długość życia psa. No to na tej podstawie faktycznie można wywnioskować, ile dany pies danej wielkości i długości pyska, patrząc na rasę, żyje. Nie wiem, jak to jest z wielorasowcami. Ci naukowcy właśnie głównie skupili się na pyszczkach i okazało się, że właśnie długość pyszczka, długość nosa i wielkość psa ma decydujące znaczenie, jeśli chodzi o długość życia. Wynika to właśnie z tych badań, że te pieski, które mają dłuższy pyszczek, powinny cieszyć się dłuższym życiem i dłuższym zdrowiem. Gorzej mają się te psy, które mają spłaszczone na przykład pyszczki, jak mopsy, buldogi i inne, bo wpływa to na zdrowie, ale o tym za chwilę. Natomiast najdłużej według tych badań żyją takie psy na przykład jak jamnik miniaturowy czy harcik włoski. Wiemy, że są to małe, drobne psy. Znaczy harcik jest trochę większy, ale jest drobny i ma długi pyszczek. Jest generalnie chudziutki. Na przykład przebadano to, wzięto tutaj pod uwagę 150 psów, że na przykład średnio taki labrador czy border collie żyje około 13 lat. Natomiast psy takie właśnie jak mastify, buldogi, buldogi angielskie, francuskie żyją około tylko 9 lat, więc jest to znaczna różnica, chociaż no mastiff jest ogromnym psem, więc tutaj wchodzi wielkość pod uwagę. Więc tutaj faktycznie wielkość ma znaczenie. Duże psy żyją krócej generalnie. Najdłuższa długość życia według tego artykułu i tych naukowców dotyczyła właśnie takich psów jak papillon na przykład, Shiba Inu, jamnik miniaturowy i harcik włoski, o którym już mówiłem.
Najgorsze są właśnie te rasy podobno, te brachycelaficzne są popularne na całym świecie. To są właśnie te buldogi, mopsy i inne, które mają płaskie pyszczki. I one są bardziej podatne niestety na choroby, no bo często mają właśnie katary, często mają choroby oczu. Ten krótki pyszczek i krótki nos wiąże się z problemami z oddychaniem, a jeśli są problemy z oddychaniem, no to mamy niedotlenienie ciała, serca i to faktycznie może przekładać się na długość życia. Tutaj właśnie mówią, że te psy żyją średnio około 1,5 roku krócej, te małe rasy z płaskimi nosami. Więc tutaj wzywają wręcz w tym artykule, żeby dbając o to, jeśli chcemy, żeby pies żył dłużej i tak dalej, to po prostu, żeby kupować te rasy z takimi pyszczkami, a nie innymi. Ja się z tym oczywiście nie zgadzam, bo każdy kocha taką rasę albo takiego kundelka, jaki mu się podoba. Gdyby wychodzić z takiego założenia, to w ogóle nikt by nie kupował dużych ras, takich jak dogi czy berneńczyki, bo przecież te psy dogi żyją średnio 7 lat, berneńczyki może trochę dłużej, czy inne duże rasy, a berneńczyków jest bardzo dużo w Polsce i cała szeroka rzesza fanów tej rasy i właścicieli. I przecież wiedzą, że te psy nie żyją długo, tak chociażby jak jamniki, a jednak decydują się na zakup takiego psa i potem na życie z takim psem i na pewno nie zamieniliby tej rasy na żadną inną. Poza tym, no niestety, co do długości życia nie ma reguły, bo może być tutaj optymalny pies, jakiś jamnik czy ktoś, a będzie akurat z jakiejś słabej hodowli, gdzie po prostu były psy, matka z synem, brat z siostrą i tak dalej łączone i te geny są bardzo słabe. No i co z tego, że pies wygląda jak ten jamnik miniaturowy, czy jak papillon, a okazuje się, że geny są bardzo słabiutkie, bo po prostu nie ma tej mieszanki jakby szerokiej genów i potem okazuje się, że taki pies może zapaść na jakąś ciężką chorobę w wieku na przykład 3 czy 5 lat i będzie już nie do odratowania. Więc tak jak mówię, no nie ma reguły Moim zdaniem nie ma co na to patrzeć. Też jest dla mnie oczywistością to, że jeśli ktoś ma kłopoty oddechowe, tak jak te psy, o których mówiłem, no to musi to mieć wpływ na zdrowie, więc tutaj ten artykuł nie wiem, czy jest w jakiś sposób odkrywczy, ale podaję to dzisiaj jako ciekawostkę, bo o takich rzeczach może też warto po prostu podyskutować, co sądzicie na ten temat, jakie są wasze doświadczenia, bo przecież jest też bardzo szeroka rzesza ludzi, którzy mają buldożki francuskie, czy włoskie, czy wręcz buldogi, czy mopsy. I te wszystkie psy właśnie mają krótkie pyszczki, a mogą też bardzo długo żyć, więc tak jak mówię, myślę, że te badania są tylko jako ciekawostka, jako nic więcej i musimy je troszkę brać z przymrużeniem, że tak powiem, oka i robić swoje, jeśli chodzi o naszych ulubieńców. Każdy pies jest wspaniały, niezależnie od tego, jaki ma pyszczek i jakie rokowania na długość życia. To by było na tyle. Tak, one już wiedzą, tylko nie wiem, ja im muszę teraz, siedzę od nich 2 metry i nie wiem, jak to zrobić, żeby im wrzucić tutaj dobrze do pyszczków wszystko. Ja, Bobiczek, siad. Najpierw suczka. Suczka najpierw. No złapię jej. Suczka najpierw. Cyk. Pynkol złapał. Suka, łapcie, łapcie suka. Takie mam tutaj dwa pyszczki. Tipsej i Bobby. Oj, Bobiczku. Poszło. Chrup, chrup, chrup. Żegna się Tipsejek, Bobiczek, Suczka. Gdzie jest Pinkor? Pinkor i Pinkor. Pa, pa, pa.